VDV got it.
Ile od siebie dasz, a ile od ciebie wezmę. Sam dałbym cały świat, mimo że tak bardzo nie chcę. Gdybym mógł cofnąć czas, zacząłbym to wszystko wcześniej. Daję im nowy stan, czuję, że to moje miejsce. Ile od siebie dasz, a ile od ciebie wezmę. Sam dałbym cały świat, mimo że tak bardzo nie chcę. Gdybym mógł cofnąć czas, zacząłbym to wszystko wcześniej. Daję im nowy stan, czuję, że to moje miejsce. Nie wiem, czy wszystko jest ze mną okej, czy to dalej ta sama osoba. Skoro dziś wszystko mi pachnie jak seks, nie wiem, jak mam się przy tobie zachować. Nie wiem, czy to nie pierdolony sen. Nie chcę iść spać, bo przyśni się ona. Kilka słów, które nie mogą przejść kurwa przez gardło. Czarny SUV, możemy razem w nim pozwiedzać miasto. Ciągle wezwania iPhone, gadają mi w kółko to samo. Ja czekam u ciebie na linii, jeśli nie odpowiesz, no to będzie słabo. Ile od siebie dasz? Ile od siebie dasz, a ile od ciebie wezmę. Sam dałbym cały świat, mimo że tak bardzo nie chcę. Gdybym mógł cofnąć czas, zacząłbym to wszystko wcześniej. Daję im nowy stan, czuję, że to moje miejsce. Ile od siebie dasz, a ile od ciebie wezmę. Sam dałbym cały świat, mimo że tak bardzo nie chcę. Gdybym mógł cofnąć czas, zacząłbym to wszystko wcześniej. Daję im nowy stan, czuję, że to moje miejsce.